Okej. Jeszcze mikrofon. Siema! To było złe. No dobra, tego nie było. No to tak jakby drugie moje konto techniczne i będę musiał coś tam pobrać i będziemy grali w 5 nocy u Frediego i co to jest, to jest. No to co by było dziś? No, na tyle. No, nie. Nie kończy się ten odcinek, żebyście nie myśleli tam. Tego nie było, nie, tam nic nie było, nic wy nie widzieliście. Nie, wy nic nie.
Jedź.
Nie, to było moje... No, jeszcze cię słyszę, widzisz? To już teraz bardziej wierzą, że tu jesteś.
Może gdzieś?
Nie powiedziałem, ja im mówiłem, że nic nie widzieliście, a ty, że ten... No, to chyba wytniemy to.
Jeszcze?
No, a właśnie, i Flappy. Dzisiaj mam prawdziwą, no, czyli będę to tak nagrywał.
A, dziękuję.
Flappy. No, to będzie jakoś tak będę grał. Jeśli wam nie widać. Czekajcie. Będę starał się grać.
Ej, ktoś może się przestraszyć. Tutaj spoko.
Nie, oni tego nie widzieli, ja nawet tego nie widziałem. Gdzie? Ja to widzę. Woda. Czemu ja mam jeden? A, nie patrz. O, Craft World Beta. I patrz to. Nie, ja ten odcinek nazwę poza kulisami, nie będzie tak. To nie może być. To poza kulisami to nazwę. A, i na razie tylko wam pokażę. Flappy Bird. Flappy Bird. Flappy Bird. Skąd wiesz, że nie widzą? Może to widzą. Trzeba to jakoś tak pod kątem. Teraz będziemy grali. No nie, czekaj. A! Kurde! Przez tą kamerę głupią. Czemu ja mam taką złą kamerę? I pewnie nic nie widzicie, ale...
Kurde! Czasami będę się strasznie denerwował, ale...
Być brzydkie słowa. Będziesz mówił?
Nie, no, wpierw mogę się... Kto pierwszy zauważy, że w pierwszych trzech... A ty jednak się pokazujesz.
Tak.
Ej, kto zauważy, że w pierwszych trzech... To jest moja asystentka. Żartuję. Ona tylko przypadkowo. Co?
Przypadkowo?
Jest na tym odcinku. No, przyszłaś do mnie. No, a to jest Flappy Bird. I czasami... W pierwszych trzech minutach na pewno nie będę w ogóle przeklinał.
Ała.
Kurde. To nie było przekleństwo, to było tylko kury. Kurczę. Sorry. No, przez chwilę mnie na pewno nie widzieliście. Znaczy, nie widzieliście, jak gram. Nie. Nie. No dobra. Czekaj.
Zamknąć?
No, bo przecież nie... Przecież jak się... Pokazać, jak to się zamyka?
No zamknęłam!
Chodź.
Zamknęłam!
Okej, fajnie. Przez chwilę pewnie nie słyszeliście albo nie widzieliście, znaczy trochę. A, i jak zobaczyliście post na Facebooku, mam Simsy, ale chciałbym je trochę Nie, nie będę tego robił. To jest chamskie. Znaczy, powiem, że tylko na jednym komputerze można. No, koniec odcinka.